Uwaga, podaję komendy. Wybić stopery ciesielskie. Przygotować odbezpieczenie stoperów mechanicznych. Odbezpieczyć stopery mechaniczne.
Tadeusz, Jerzy, Roman, Marek, Stanisław i Jan. Sześciu synów, sześciu stoczniowców i ich matka, Marianna Młodzińska.
Po śmierci męża tak sobie pomyślałam, no nie wiem, nie wyobrażałam sobie w ogóle życia. Bo ja, ja nigdy nie pracowałam, jak mąż żył. I dlatego, to Jurek, podaj mi tę chustkę. I dlatego sześcioro dzieci, mąż umiera, to zdawało mi się, że to będzie dla mnie strasznie ciężko, straszny cios, żeby wychować, żeby wychować sześciu synów. Ja jedna w ogóle nie wiedziałam, jak ja się do tego zabiorę, jak to, jak to mam zrobić. No ale głową murów nie rozbiję. Dzieci mam i to sami chłopcy. Muszę, muszę ich ubrać, muszę ich nakarmić, muszę, muszą mieć zawody, bo to przecież chłopaki, to nie dziewczyna, że wyjdzie za mąż, ona nie będzie pracować, bo mąż na nią zarobi. To są chłopcy, którzy muszą sobie rodzinę założyć, muszą, muszą dać utrzymanie rodzinie.
No, nad tym zastanawiałem się wiele razy. Nad tym, jak sobie mama z nami dawała radę. Przecież to Staszek pomagał i Janek, ale to jednak trzeba było coś od siebie dać.
Poszłam do pracy. Męża kolega, taki dyrektor Stanisław Bożejko.